Cześć, jestem Patrycja i w AZS-ie trenuję futsal. Dołączyłam do akcji Ruch w domu. Dzisiaj pokażę Wam parę ćwiczeń niefunkcjonalnych. Na początek, jak widzicie, wróciłam z zakupów, więc mam bardzo ciężką torbę, bo nie chodzimy po jedną rzecz. Ale po 10 kg makaronu, 5 kg ryżu i taką bardzo ciężką torbę bierzemy do ręki i będziemy robić taki spacer farmera jednostronny. Bardzo ważne w tym ćwiczeniu jest to, żeby mocno wciągnąć brzuch, ustabilizować się i nie pochylać się w stronę torby. I z taką ciężką torbą idziemy sobie przez mieszkanie. Zakupy rozpakowane przed praniem, zawsze robię sobie małą rozgrzewkę. W tym celu wykonam serię przysiadów bułgarskich po 10 powtórzeń na jedną nogę. Zahaczam stopę o wannę, napinam mocno brzuch i wykonuję przysiad. Rozgrzewka zrobiona, wstawimy więc pranie. Ja robię zawsze to w wykroku z rotacją. To wygląda w następujący sposób. Stawiam sobie jedną nogę z tyłu, opieram ją na palcach i żeby widzieć, jakie pranie wstawiam, zerkam do kosza, więc wykonuję rotację, wyciągam po jednej rzeczy, wrzucam. Rotacja jest po to, żeby patrzeć, jakie kolory wrzucam. Pranie zostało wstawione, czekamy, aż się ubierze, więc mamy czas na wytarcie podłogi. Ja zawsze robię to w pozycji czworaczej z uniesionymi kolanami, żeby oczywiście było trudniej. Ściereczkę wkładamy sobie pod jedną rękę. Siadamy na czworaka, unosimy do góry kolana, tuż nad ziemię, opierając się na palcach i szorujemy jedną ręką, przekładamy do drugiej. I staramy się, żeby tułów był jak najbardziej stabilny. I robimy tak około 10 razy na jedną rękę. Dzisiaj było bardzo ciepło, więc pranie zdążyło mi już wyschnąć. Więc teraz pokażę Wam, jak pakuję skarpetki do szuflady. Nie wiem jak Wy, ale ja skarpetki do szuflady zawsze pakuję w ten sposób i ważne, żebyście mieli uprane około 20 par skarpetek. To już koniec moich ćwiczeń. Mam nadzieję, że pomogą one Wam w utrzymaniu formy i czystości w domu. Trzymajcie się!